Po drogach filozofów, spacerując, najczęściej słyszymy takie zdanie, kiedy się zastanawiamy e, nad definicją naszego człowieczeństwa. Tak? Więc jeśli rzucisz taki temat, to usłyszysz: myślę, więc jestem. Tak? I tam z tego myślenia wyszła nawet piękna polska poezja, bo mamy pana Cogito. Cogito ergo sum. E, Niestety, albo to ciekawe zjawisko, że ten pan Cogito tylko tak się zafiksował w naszym rozumieniu człowieczeństwa, a okazuje się, że przed panem Cogito stał jeszcze pan Dubito. I pełne sformułowanie brzmi dubito ergo cogito, cogito ergo sum.
No proszę. A to tego nie wiedziałem.
A dubito oznacza wątpię.
Hmm.
Wątpię, więc myślę. Myślę, więc jestem. No i moje zastanawianie się o, o człowieczeństwie, o tym, kim jesteśmy, gdzie żyjemy, jaką częścią wszechświata i jakimi <laughs> mocami zarządzamy, bardzo przyspieszyło, przyspieszyła sprawa tego bycia obok dubito, czyli dania sobie prawa do zwątpienia we wszystko.
Hmm.